Good morning, guys.
Hello.
What are you doing?
I am putting my clothes away. I made the bed. I made the girls some eggs with some tea.
Oh. Yeah. It was very good.
And now we're gonna go have some ethnic food. There's a lot of options from Italian to Chinese, Japanese, Lebanese, Peruvian.
Ooh. Ooh. Albanian?
I don't think so.
Polish?
Maybe. I don't know, I've never noticed. XOXO, Gossip Girl.
Dzień dobry kochani, witam was w tym nowym vlogu. Jesteśmy w Londynie, jest godzina po pierwszej, gdzieś coś takiego i my właśnie się wyszykowałyśmy. Jako pierwszy punkt idziemy, słuchajcie, zjeść coś na obiad i myśleliśmy, żeby pójść do takiego, come si chiama lì dove andiamo?
Spitalfields Market.
Spitalfields Market, <laughs> gdzie są jedzenia z wszystkich krajów, jakieś tam różne, wiecie, fajne budki, a później idziemy zwiedzać takie bardziej klasyczne rzeczy. Big Ben, wiecie, Buckingham Palace i takie bardziej turystyczne miejsca. Ja nigdy nie byłam w Londynie, więc chcę je zobaczyć. To jest jak hotel. <laughs> Po prostu jak hotel. Super. Naprawdę. Wszystko taki clean. Oczywiście to coś na podłodze nie może tego brakować. Postawiłyśmy na włoską kuchnię, to w ogóle szok jakiś, ale tak nam się chce zjeść coś na szybko, więc zamówiliśmy sobie piadinę, klasyczną piadinę. Ile kosztuje? Quanto abbiamo pagato? Ma come ne sono accorta?
9,80. 9,80.
10 pound około, więc no dosyć drogo, ale mam nadzieję, że będzie dobre. Let me see. Wow, ładnie to wygląda.
Yeah, sexy.
<laughs> Ile mówi, że jest bardzo dobry. U nas we Włoszech nie ma go. A zawsze widzę w Ameryce wszyscy piją, więc test. Cheers.
Com'è?
Strano.
Dolce?
Dziwne, ja spodziewałam się coś takiego jak Coca-Cola. Tutaj jest tak jakby wiśniowy posmak. È tipo di ciliegia. Provate?
Di amaranto.
Anche.
Ma tanto?
<laughs> Sì. Però è buono. È tipo Coca-Cola, Coca-Cola all'amarena.
Sì, ma non la berrei. Sì.
Beh?
Per i cocktail buono.
Per il cocktail stra buono. Dobre.
Dobre.
<laughs> Dobre. Nie pobyłyśmy bardzo na tym markecie, dlatego że było tak dużo ludzi.
Dobre.
Chciałyśmy popatrzeć tak fajnie co było, tylko byliśmy przy Etiopii i przy Sri Lance tak popatrzeć, a później wszędzie było tyle ludzi, że nie można było przejść, więc mówimy dobra, zobaczyliśmy te piadiny włoskie, mówimy zjedzmy na szybko i idziemy zwiedzać, a jak coś tam tak na spokojnie popatrzeć co jest lepiej, to wrócimy. Yeah. Cześć!
Hyde Park right now at the entrance, as you can see.
Wow.
Then down there right now, I think there's a protest for Palestine. So we're not going that way. We'll go this way.
Okej.
Then when we go forward, there's gonna be a nice lake with swans. So cute, and we'll show you.
Okej. Pan się topi. <laughs>
Era
O co chodzi?
Guardalo, guardalo.
Pięknie. Patrzcie, jaka duża rzeka. Ile kaczuszek. Pięknie tutaj jest, pięknie.
Cioè, guarda questo.
Wczoraj po tej podróży z tym plecakiem tak mnie ramię bolało, ale słuchajcie, mówiłam, Boże Święty, jak ja <laughs> teraz wytrzymam z tym bólem. Całe szczęście Katarzyna zrobiła mi masaż. I dzisiaj się dobrze czuję. A Eleonora troszkę jeszcze jest zmęczona <laughs> po tym. Mi compri il biglietto per andare sui pony?
Sì.
Guarda che carini. Mamo, proszę, ti prego, mama.
Ci sono solo bambini. No, piano, mi fa male la pancia, piano, piano, piano. Ci saranno solo bambini però.
No.
Sì.
No. Cześć! O Boże, o Boże, nie kłóćcie się. Oj, <laughs> spokojnie. Rose Garden.
Yes, Rose Garden.
Yes. Część tego parku, Hyde Park.
Hyde Park.
Część tego parku, gdzie są kwiatuszki. Pięknie.
Yeah.
Yeah! Park wygląda po prostu jak jakaś komedia romantyczna. Są wszyscy tacy szczęśliwi, wszyscy tańczą. <laughs> Nie jestem do tego przyzwyczajona. Dziękuję za napis. Zawsze się mylę, jak przechodzę przez pasy, w którą stronę patrzeć, przez to, że jadą na odwrót. Więc dzięki za pomoc. I oto proszę nasz Buckingham Palace. Jest tyle ludzi, bo dzisiaj dowiedzieliśmy, że jest jakieś spotkanie właśnie ludzi na tych rolkach. <laughs> I jest więcej ludzi niż zazwyczaj. Ja zawsze sądziłam, że tutaj przed tym Buckingham Palace stoją zawsze te konie, wiecie, i ci, a jak to powiedzieć, ci panowie, wiecie, tak ubrani śmiesznie. Ale nie ma nikogo.
Jest jeden ludzik, ale spójrzcie, jak on jest daleko i w środku. Tylko jeden, sad. Buckingham Palace check.
Buckingham Palace check. <laughs> Embarrassing check.
<laughs> Takie cringe'owe to było.
There's the king.
O, i widzicie, jest maraton. Biegną ludzie dzisiaj, więc dzieje się. Właśnie tam, gdzie jest, wiecie, Big Ben i London Bridge i wszystko.
Non so se passa.
Ale mieliśmy opcję właśnie 15 przejść się, czy wziąć autobus, ten taki, wiecie, podwójny, ten czerwony, klasyczny z Londynu, nie? Tylko jeden stop, więc wchodzimy i schodzimy tak naprawdę, ale mówię, nie, no musimy się tam przejechać, wiecie, by na górze sobie usiąść chociaż chwilkę. No, mi się chce. <laughs> Chce mi się przejechać takim czymś, mimo że tylko przez 5 minut. Dopiero co wam powiedziałam, że chcę się tym przejechać. A przyjechał ostatni autobus, bo właśnie ulice są wszędzie zamknięte przez te wszystkie rzeczy, które się dzieją dzisiaj tutaj w Londynie. I już nie jeżdżą autobus. Więc nieźle.
Sorry.
Taki super kubek w Starbucksie. London. Piękny. Ile taki coś kosztuje? Wzięłam sobie strawberry acai.
Strawberry acai. Acai.
Acai. Robimy test. Nie.
Ah, ti fai focalizzare?
Sara! Nie piszą już markerem. A no, no. <laughs> Non mi serve.
<laughs>
Nice, man.
Estesi.
A.
Cheers.
Taka <laughs> truskawkowa lemoniadka.
ASMR. <laughs> Lemoniatka.
Try.
Yeah.
<laughs> Wow.
Come on.
<laughs>
Buono. No. Bro. It's my vlog now, okay? So we went to Hyde and then we went to Buckingham Palace, which I think is boring. And now we are, can you see? We are almost there.
Yeah.
So far your thoughts
About this or about London?
about London? <laughs> It's cute.
It's cute. It's cute, it's clean and cold.
Mm-hmm.
<laughs>
Yeah. <laughs> You feel like you're in a rom-com, no?
Yeah.
Yeah. You feel like the main character?
My hand is freezing.
Yeah, of course.
Frozen? No, freezing?
Freezing, frozen, yeah.
Freezing. Yeah. I'm good.
Yeah. <laughs> Work smarter.
Not harder. <laughs> Jest zimno mi w ręce, słuchajcie.
<laughs> Guys, we arrived at Westminster Abbey and Sara was like, what is this?
Sorry.
Ignorant. Ignorant. <laughs>
Chcę kupić, jak się robi ten, na lodówkę, magnesy. Chcę kupić magnes na lodówkę, bo mam takie coś, że zbieram magnesy w każdym kraju, gdzie jestem. I w Londynie nie można znaleźć magnesów. Jak to jest możliwe? I pod Buckingham Palace, i w parku, i tutaj nie ma nigdzie jakichś budek, co sprzedają takie rzeczy.
I'm bringing sexy back. Yeah. Them other boys don't know how to act. Yeah.
Właśnie tutaj super sesję, bo przez to, że jest maraton, to zamknęli tutaj drogę, więc mamy całą ulicę pustą. Że tutaj jest tak pięknie, nie wiem, czy z aparatu to oddaje. Tutaj to w ogóle już magia po prostu.
Così vedi la sciarpa.
It's cute. Spójrzcie na to, co tutaj się dzieje i to trwa i trwa i trwa od kilometrów. O, następna się dorzuciła. Fajnie biec z taką wizual, nie? Jest ta szansa, żeby znaleźć magnes. Widzę tutaj jakieś budki, ale na razie tylko t-shirty i czapki. Zrobiłam shopping, spójrzcie, jaka piękna. Pierwsza, spójrzcie, jaka cute. I do tego, żeby razem były, <laughs>
<laughs> Amo.
wzięłam ludzika. Spójrzcie, jak cute. Czy to nie jest cute?
Cute.
I dla Olka. Dla Olka wzięłam taki słodziaczkowy do kluczy London. Okej.
Very cute.
I teraz facciamo sondaggio. Tu hai chiamato le mie calamite da boomer. Powiedziała, że moje magnesy, jakie wybrałam, są boomerowe. Proszę powiedzieć, jakie są bardziej boomerowe. Moje czy moje?
Aspetta, vieni la luce. Vai.
Które są bardziej boomerowe?
Aspetta, piano, vai.
Vai. I teraz powiedzcie, piszcie w komentarzach.
Scrivetelo nei commenti.
<laughs> Piszcie w komentarzach.
<laughs> Leave a comment down below.
Maraton wciąż trwa. Zostały takie już starsze osoby, które już chodzą. Ale trwa wciąż. My jesteśmy tak padnięte wszystkie. Nie wiem, czy to widać z tego vloga, ale po prostu my przeszłyśmy przez cały Londyn dzisiaj. Zrobiłyśmy tyle kilometrów, wszystko na nogach, więc super dla nas. Ale nie mogłyśmy jeszcze sobie odpuścić dzisiaj Com'era? Bridge?
Tower Bridge.
Tower Bridge, okej. Ja myślałam, że idziemy na London Bridge, a tak naprawdę idziemy na Tower Bridge, więc nie możemy tego odpuścić. I później dom, koniec.
London, London, London. Oh no, go down.
È un video. <laughs> Cheers! Tower Bridge check! On znalazł taki spot. Warto mieć osoby, warto mieć przyjaciółkę, która mieszka w Londynie. Wszyscy ludzie są tam. Tutaj praktycznie nikogo nie ma. I mamy spot pod Tower Bridge. Słuchajcie, przyszliśmy do domu, wyleżałyśmy się jak głupie, bo byłyśmy okropnie zmęczone i zdecydowaliśmy, że to jest najlepszy moment na fast fooda. Więc zamówiliśmy sobie tego gofra. Jak one wyglądają? Bye. No, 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 no.
Oh.
Wow. Nice! Okej.
Mm.
Czun, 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 czun. <laughs>
È diventata.
Ma perché è caldo, quindi si è sciolta, però di sicuro è buona.
Less aesthetic, ma super good.
È super good, yeah.
Yeah.